Witajcie na kanale Tylko Czytam. Ja mam na imię Monika i dzisiaj porozmawiamy sobie o antyku. W dzisiejszym odcinku mam Wam do zaproponowania dwie książki. Dzisiaj troszkę w innej scenerii, ale mam nadzieję, że nie będzie Wam to przeszkadzać, że w tle nie ma naszych ulubionych książek. Mam dzisiaj do przedstawienia Wam dwie. To są książki z serii starożytnej, wydawane przez wydawnictwo poznańskie. Pierwsza książka jest nowością, to jest książka Bestie Antyku, Potwory i demony w świecie starożytnych Greków i Rzymian. I to jest książka Anny Jankowiak, to jest archeolożka, naukowczyni, która prowadzi bloga i w sieci jest znana jako Wiedźma od Wiedzy. Jest również jedną z założycielek Fundacji Muzeum Historii Kobiet. Druga książka to jest książka, którą czytałam w ubiegłym roku, ale postanowiłam tutaj włączyć ją do, do dzisiejszego filmiku. To jest książka Wielka Piramida – Tajemnice cudu starożytności Szymana Zdziebłowskiego. Szymon Zdziebłowski jest z wykształcenia archeologiem, pracował w Muzeum Archeologicznym w Poznaniu i piramida Cheopsa zafascynowała go już, gdy miał kilkanaście lat. O tej książce zaraz Wam opowiem. Najpierw porozmawiamy o tej. Jak można wywnioskować z tytułu, Anna Jankowiak wzięła na tapet potwory i demony znane z literatury antycznej i postanowiła napisać o nich książkę. Pogrupowała je tematycznie na smoki i węże, na stworzenia leśne, wilkołaki i wampiry, demony w świecie podziemnym i giganci i cyklopi. Jakie były moje oczekiwania przed sięgnięciem po ten tytuł? No, wiedziałam, że... Może sobie tutaj postawię tą książeczkę, postaram się Wam coś tutaj o niej poopowiadać. Wiedziałam, że ogromnie podobała mi się seria starożytna wydawnictwa poznańskiego. To jest seria wydawana w takich dość, dosyć krzykliwych okładkach. Ja o niej często opowiadałam na swoim kanale, kiedy te książki zostały wydane. Były to książki dotyczące starożytnego Egiptu, Rzymu i Grecji. Więc liczyłam na to, że i ta pozycja będzie ciekawa i lekka w odbiorze. No co może do tej lekkości to się trochę pomyliłam, bo nie może czytać się lekko o gwałtach, torturach, morderstwach i innych strasznych rzeczach, które bestie robiły ludziom, bogom, herosom czy po prostu sobie nawzajem.
Ale przejdźmy do początku. Z pierwszego rozdziału dowiedziałam się, że najwcześniejsze wzmianki o wężach pochodzą z tekstów piramid i datuje się je na około dwa tysiące trzechsetny rok przed naszą erą, czyli to jest dobrze ponad cztery tysiące lat. Natomiast najstarsze przedstawienie węża zostało odnalezione w grobowcu znanego faraona Tutanchamona. W czasach grecko-rzymskich, którym autorka poświęca w tej książce najwięcej miejsca, symbol węża był nie tylko znany, ale i popularny, przede wszystkim jako magiczny talizman. A jego wizerunek znajdziemy na przykład na greckich papirusach magicznych z trzeciego wieku przed naszą erą. Po omówieniu węży gładko przechodzimy do smoków. I tu ciekawostką jest fakt, że Grecy i Rzymianie wyróżniali smoki obu płci. A ponieważ w książce popularno-naukowej nie da się opisać wszystkich mitycznych stworzeń i ich znaczenia w świecie antycznym, autorka przeanalizowała tylko te najbardziej interesujące, dając tym samym przyczynek do dalszych takich samodzielnych badań czy poszukiwań. Następnie mamy rozdział o stworzeniach leśnych i tutaj dowiadujemy się, że Tesalia była ojczyzną centaurów, znaną z zamiłowania jej mieszkańców do koni. Ludność tej krainy je hodowała, ale również na nich walczyła i to tak doskonale, że dla obserwatora wierzchowiec i wojownik stanowili jedno. I to zlewanie się mogło być początkiem stworzenia mitycznej istoty. Wilkołaki i wampiry to kolejna odsłona bestii. No nie wspomniałam jeszcze, że ta książka jest bogato ilustrowana. Ogromny żal mam do wydawnictwa, że te ilustracje, te fotografie są czarno-białe. Dodatkowo w każdym rozdziale autorka podpiera swoje słowa odpowiednimi cytatami. I w zasadzie to dobrze, ponieważ nie każdy lubi czytać antyczne dzieła, które są pisane wierszem, które są literaturą czasami bardzo trudną, wieloznaczną, niezrozumiałą dla współczesnego odbiorcy. <clears throat> A tu mamy małe urywki dotyczące jednego zagadnienia, co jest dobrym początkiem do zgłębiania wiedzy, no i jest oczywiście łatwiejsze do przyswojenia. Zatem wracając do wilkołaków i wampirów. Mamy też wspomniany mit o założeniu Rzymu przez Romulusa i Remusa. Nie jest to jednak romantyczna opowieść o wykarmieniu przez wilczycę dwóch porzuconych bliźniąt, Wręcz przeciwnie, to taki odarty z romantyzmu akt przemocy boga Marsa nad matką chłopców, czyli Sylwią, oraz jej późniejsze pochowanie żywcem. I te sceny są pełne emocji, brutalności. Momentami warto nabrać dystansu i warto pamiętać, kiedy mity powstały i jak ten świat bardzo różnił się od tego, w którym żyjemy teraz. Ciekawiej za to czytało mi się część o syrenach, bo zawsze zapominam, że to nie jest kobieta z rybim ogonem, tylko w antyku była to kobieta lub mężczyzna i to miała nie rybi ogon, a skrzydła. Syrena, kształt kobiety, która jest właśnie pół kobietą, a pół rybą, uzyskała dużo później. Dalej występują Odys, Kirke, Hades, czyli przechodzimy do rozdziału o świecie podziemnym i demonach. A słyszeliście może kiedyś związek frazeologiczny argusowe oczy? Oznacza to czujny wzrok i umiejętność dostrzegania niedopatrzeń. Może macie taki wzrok. Nie wiem, ale proponuję poczytać rozdział o gigantach i cyklopach. No i co do samej książki, tak jak już wspomniałam, ubolewam, że zamieszczone tutaj zdjęcia nie są kolorowe. Druga moja uwaga co do tej książki to czytając początek, te pierwsze rozdziały, miałam takie wrażenie, że trzeba mieć wysoki próg wejścia, czyli albo znać po części mitologię, żeby łatwiej móc czytać o tych wszystkich bestiach i potworach, albo podczytywać sobie pomału fragmentami, bo ja na początku czułam się trochę zdezorientowana, nawarstwiająca się co chwilę kolejna partia nowych, raczej nieznanych mi nazw, imion czy historii, stawała się po prostu trochę taka przytłaczająca i miałam wrażenie, że jest tego za dużo. Tym bardziej, że tak jak wspominałam, nie jest to literatura łatwa. Ze względu też na to, że jest ona, opisuje ona czasy bardzo brutalne, jest ona nasycona krwią, potem, łzami. Jest sporo tych cytatów, które są dla mnie z jednej strony taką wartością dodaną, a z drugiej jednak jest to literatura antyczna pisana wierszem, nad którą też trzeba się bardzo skupić. Także uważam, że książka jest świetna, ale gdybym nie chciała tak bardzo jej dla Was zrecenzować, to czytałabym ją chyba trochę wolniej i mniejszymi fragmentami. Powiedziałabym, że ta książka jest pozycją popularno-naukową z naciskiem na naukową i dla, chyba też dla odbiorców lubiących antyk.
Takich, który, którzy nie mają problemu z poruszaniem się po tym świecie, których nie przeraża mnogość nazw, czy w ogóle brutalność tego e, opisywanego świata. To wydaje mi się, że będą zachwyceni. No i przejdźmy teraz do drugiej książki. Wielka Piramida, Tajemnice cudu starożytności. Ta książka na początku wydawała mi się taka nierówna, kiedy, o niej, kiedy ją zaczęłam czytać, ponieważ pierwsze rozdziały, pierwszy rozdział nosi tytuł Wielka Piramida dziś i wczoraj i ja nie za bardzo byłam zadowolona z tego, że, że Szymon Zdziebłowski opisuje nam tutaj to, co się dzieje teraz w Egipcie. Bardzo dużo było cytatów Zahi Hawassa, czyli tego takiego naczelnego archeologa, znanego z wielu wystąpień i z wielu filmów, ale później historia skręca w tą stronę, w którą ja bym chciała, żeby ona skręcała. I mamy tutaj naprawdę bardzo interesujący i bardzo dobrze napisany kawał literatury o piramidzie, literatury, która nie jest nudna, który, która bym powiedziała, że w tym przypadku jest literaturą popularno-naukową z naciskiem na popularną, jest napisana bardzo przystępnym językiem. Szymon Zdziebłowski tak opisuje nam wszystkie informacje dotyczące piramidy, jakby prowadził z nami rozmowę, jakby próbował z nami w jakiś sposób dyskutować. Książka jest kompletna, czyli mamy tutaj wszystkie informacje, które na tą chwilę i na ten stan wiedzy posiadamy, więc dowiemy się o wyglądzie, o budowie, o znaczeniu, o badaniach, które dotyczą piramidy, co się z nią dzieje w środku, jakie naukowe koncepcje towarzyszą tej piramidzie. Nie jest to książka w żaden sposób mówiąca o tym, że piramida leczy, ostrzy żyletki czy coś w tym stylu. Jest to naprawdę naukowa książka opisująca również budowniczych piramid, społeczeństwo, ale bardzo dobrze się czyta. Porusza wszystkie związane z piramidą aspekty. Jeżeli interesujecie się starożytnością, to musicie przeczytać tą książkę. Ona jest naprawdę świetna. Bestie antyku dla chętnych też jak najbardziej, szczególnie jeżeli właśnie interesują Was te informacje, które, o których Wam dzisiaj powiedziałam, czyli centaury, syreny, giganci i wszystkie, wszystkie te mityczne istoty, które zazwyczaj gdzieś tam przeplatają się w mitach, ale tutaj mamy je jako bohaterów pierwszoplanowych i za to trzeba podziękować pani Annie Jankowiak, wiedźmie od wiedzy. Ona na pewno wie, co jest dobre.
A tymczasem żegnam się z Wami, polecając dzisiaj te dwie wspaniałe książeczki i widzimy się w kolejnym filmiku. Do zobaczenia. Cześć!